Nie traktuję tego jako wysiłku. Fakt, pot, chłód, bolące gardło nie są przyjemne. Ale nikt mnie nie zmusza do tego, bym to robił. To bardziej jak turystyka miejska. Zwiedzam biegając. Mijam budynki, ludzi i zastanawiam się nad ich historiami. Nie wyłączam się. Nie zagłuszam. Nie mam słuchawek. Biegam, by poczuć siebie. Poczuć, na ile mnie stać. Biegam, by choć przez chwilę poczuć innych. Nie znam ich historii, ale potrafię ją sobie wyobrazić. Biegam, bo mogę.